Witam wszystkich. Dziś wybrałem się do lasu, <laughs> przepraszam, znowu mi się udało. Znowu jest jakiś dobry czas, kiedy widzę czas na to właśnie, żeby się do niego wybrać. To jest to coś, co lubię robić. Także na to czas też musi być. Nie może być tak, że nie będę miał czasu łazić i nagrywać. Także jestem, a dzisiaj wybrałem się, mimo tego, że u mnie w lasach jest dalej sucho, chociaż trochę deszczów już padało, to ja muszę zobaczyć, czy się coś ruszyło, czy są jakieś grzybki, gdzieś tam jakieś gołąbki, czy muchomorki widziałem. O, nawet tutaj gdzieś coś, nie wiem, czy widać, jest chyba tu widać. Coś widać, jakieś muchomorki, jakieś gołąbki takie, które rzadziej się zbiera. To może pojawiły się jakieś inne, choćby kurki. Może o tej porze już chyba w tamtym roku zbierałem, ale oglądajcie do końca, bo chciałem jeszcze oczywiście w tym odcinku porozmawiać o nożach, a mianowicie w sumie o nożu, o moim nożu, o nożu preppersa, czy tam survivalowca, który moim zdaniem jest najlepszy. Może nie chodzi tutaj akurat o jakiś model noża, tylko jak on powinien wyglądać i do czego miałby służyć. No to taki oczywiście moja wizja, każdy ma jakieś swoje i inne potrzeby, ale oglądajcie do końca, ale kurna pajęczy. Oglądajcie do końca, to zobaczycie, jak to wygląda i jak to jest ze mną. A ja sobie chodzę i szukam. Jak coś znajdę, oczywiście pokażę. No na razie jakieś tam gołąbki same. Akurat na gołąbkach jakoś za mocno się nie znam, ale z tego, co teraz sprawdzałem, to są gołąbki kruche. No i widzimy tutaj, trochę sztuk jest, także mam nadzieję, że znajdę jakiegoś podgrzybka albo jakieś kurki. Dobra, wracam później. No jeżeli chodzi o mnie, to najlepiej mi te grzyby i uczenie się ich wchodzą w ten sposób, że biorę sobie właśnie takiego jednego grzybka, proszę bardzo, który wygląda tak. O, odłożę go teraz na bok. I biorę sobie aplikację albo atlas. Akurat atlas wziąłem ziół roślin leczniczych, a tu mam. I za Chiny nie mogę dojść. To znaczy, wydaje mi się, najbardziej podobny jest do gołąbka kruchego i kilka innych, które znalazłem, też są najbardziej podobne. Ale jeżeli chodzi o same takie czerwone gołąbki, naprawdę jest ich od groma. Jest Przeczytam chyba nie wszystkie, ale jest gołąbek wymioty, gołąbek śliczny, śledziowy, skromny, kruchy i czerwono-fioletowy. Tych akurat jest naprawdę masa. Są niejadalne i jadalne i myślę, że to tylko ktoś doświadczony jest w stanie je naprawdę rozpoznać, bo ja jak na razie stawiam na kruchego, ale jeszcze będę musiał się upewnić, wstawić zdjęcia i jeżeli chodzi akurat o takie gołąbki, to na tym to się nie znam, no ale trzeba się szkolić. No i oczywiście nie zbieramy grzybów, jeśli nie jesteśmy pewni, że są jadalne, tak? A zdecydowanie odradzam zbierać grzyby, których nie jesteśmy pewni, do których są podobne jakieś muchomory, czyli na przykład jakaś tam gąska zielona, czy gołąbek, czy jakby tam zwał. Coś tam słyszałem nieraz o tym, że się ludzie pomylili. No, a z drugiej strony, jeżeli nie ma podobnego muchomora do grzyba, którego nie jesteśmy pewni, to niektórzy mogą <laughs> zaryzykować, jak kto tam uważa. No, tych gołąbków to jest od groma, czyli znaczy, że coś powolutku zaczyna się dziać, ale jeszcze najprawdopodobniej jest za wcześnie, <clears throat> bo nic jeszcze po drodze nie widziałem. A teraz taki widok. O! Ostatnio jak patrzyłem na mapy Google, oczywiście one są aktualizowane, tak, to zauważyłem, że coraz więcej w mojej okolicy właśnie takich łysych polan w lesie się znajduje i <clears throat> zwróćmy uwagę, że szybciej te lasy znikają niż cokolwiek rośnie, tak? Czyli niedługo tacy ludzie jak my na spacer zamiast do takiego pięknego lasu, to będziemy gdzieś na wsi za blok w krzaki chodzili, gdzie żul Mietek chodzi srać, bo nie będzie już żadnego ładnego lasu. No i tak niestety, ale kiedyś może się zdarzyć. No to co? Jeszcze za mało deszczu i jeszcze temperaturka musi trochę spaść i czekamy, no nie ma nic. Witam, jak wspomniałem na początku, miałem Wam powiedzieć o swoim docelowym nożu, który będzie mi służył do jakichś kryzysowych sytuacji, do preparingu czy do survivalu. Nóż, który ze sobą bym zabrał, oczywiście. Zaraz Wam pokazuję, tylko muszę kilka łyków złapać.
Oczywiście kupywałem już nie jeden nóż, ale nie mogłem jakby go dobrać do siebie i cały czas wpadały mi nowe pomysły. No i uznawałem, że ma być <clears throat> to coś innego, a mianowicie to jest mój najnowszy zakup, <clears throat> bo kupiłem go około tygodnia temu. Wygląda tak. Jeszcze jedna rzecz, to mógłby być ciemny, żeby po prostu nie odbijał tak promieni, ale ma też to oczywiście swój plus, tak? Jest oczywiście bardzo gruby, bo ma grubości 6,2 mm chyba, jakoś tak. Samego ostrza ma 19,5 cm. No i jest to taki typowy czołg, tak? Oczywiście tu możemy sobie pobawić się krzesiwkiem, krzesać sobie iskry, jeżeli to krzesiwo mamy. <clears throat> I wygląda on tak, jest dosyć duży. I już Wam tłumaczę, dlaczego ma być to duży nóż, aczkolwiek oczywiście zawsze jest ze mną w moim EDC też nóż mniejszy i jeśli będę uciekał, to na pewno będzie też ze mną. Jeżeli chodzi właśnie o ten nóż, no to ten nóż nie nadaje się do krojenia chleba czy do jakichś innych takich do kuchni, że tak powiem, tak? Bo jest w sumie, chociaż to, oczywiście, że się da nim dużo rzeczy zrobić, ale jest niewygodnie, tak? No i oczywiście będzie ze mną ten mniejszy nóż zawsze podróżował, który będzie łatwiejszy w oprawieniu jakiegoś zwierzęcia, ryby czy tam czegokolwiek innego. Chociaż może być to i ten, tak? Mój poprzedni nóż, pokrowiec miał skórzany, a ten ma kydeks, tak? Nie wiem, jak zwał, tak zwał, plastik, kydeks. Dlaczego? I właśnie to nie podobało mi się w moim poprzednim nożu, który oczywiście będę używał <clears throat> i gdzieś tam sobie leży. Dlaczego? Bo plastik, kydeks jest na pewno wiele trwalszy niż skóra. Ja oczywiście zakładam tutaj sytuację gdzieś, gdzie mogę być nawet kilka, kilkanaście lat, tak, będę musiał się ukrywać. I zdecydowanie pokrowiec tego rodzaju dłużej wytrzyma. Jeżeli będzie to jakaś wilgoć, zmoknie, to takiemu pokrowcowi nie za bardzo to zaszkodzi, a taka skóra, nie wiem, czym tą skórę się przewiązuje, no to oczywiście będzie puchła, tak, będzie mniej trwała zdecydowanie, nie ma co się oszukiwać.
Fajne jeszcze na końcu tutaj ma taki, można powiedzieć, wybijak do szyb, bo jest taki róg i możemy nim gdzieś tam wybić bezpiecznie. Oczywiście musielibyśmy mieć jakąś rękawiczkę, tak, szybę. No i wygląda to tak, jeżeli chodzi i o rękojeści, to samo powiem. Mój poprzedni nóż rękojeść miał, tu ma ten plastik, nie wiem, czy to jest też Kydex się nazywa rękojeść, ale jest zdecydowanie trwalszy, tak. No drzewo to trzeba by było impregnować za jakiś czas, kiedy tą rękojeść ruszamy, to zdziera nam się ta powłoka, ten lakier czy cokolwiek <clears throat> tam było. No i ta woda też tak to zdecydowanie mniej wytrzyma, tak? Jeżeli chodzi. Tamten na pewno był mniejszy. Tamten ostrza miał, myślę, około 10 cm, a wybrałem taki, ponieważ nie jestem pewny, czy będzie ze mną podróżowała, to oczywiście zależy od sytuacji, tak? Siekiera. No siekiera jest większa, trudniej ją się przenosi, jest w sumie niewygodna, tak? Jeżeli sobie ją damy gdzieś do paska, no to ona będzie nam latała, jak będziemy biegali, to poobija nam kolana. Nóż jest dużo wygodniejszy, weźmiemy sobie go, przyczepimy i na pewno dużo mniej trudności nam sprawia, tak? Jeżeli chodzi o wygodę, tak? No, a czego porównuję go z siekierą? Oczywiście, bo ten nóż głównie będzie służył mi do cięcia, tak? Do cięcia jakiejś gałęzi, czy do ostrzenia jakiejś włóczni, czy czegokolwiek innego. Mamy oczywiście tutaj drzewko, tak? Jeżeli bym potrzebował sobie, nie wiem, na włócznię ściąć jakiś kawałek tego drzewka, to no jest mi wygodniej. Ten nóż trochę waży i wagą tego noża i siłą swojej ręki jestem w stanie w sumie, podejrzewam, jeden raz uderzyć i ściąć to drzewko, a jak nie, no to oczywiście kilka. No i jest dosyć duży, tak? Będzie łatwo się ścinało właśnie jakieś niewielkie. Nie mówię tu oczywiście o drzewach, tylko o jakichś gałęziach. Do takich może nie ciężkich, ale takich średnich prac, gdzie taki zwykły mały nóż, no to się tam nie bardzo sprawdza, tak? No i oczywiście będzie służył do obrony, tak? Jest duży, szeroki. Na pewno dużą szkodę jest w stanie wyrządzić, chociaż każdy nóż jest dużą szkodę wyrządzić, ale on jest szeroki, duży, można go głębiej pchnąć w sumie. No i w sumie tyle chyba chciałem powiedzieć.
No i głównie mi chodziło właśnie w tym nożu o zastąpienie poprzedniego, żeby właśnie tu chodzi o tą wielkość, tak? I o tą pochwę i o tą rękojeść, żeby była bardziej wytrzymała, wytrwała. Mam nadzieję, że nie zapomniałem <clears throat> nic dodać. To chciałbym powiedzieć jeszcze właśnie, <clears throat> nie wiem, jeżeli coś mi się przypomni, to na pewno wrócę i jeszcze o tym wspomnę. Jeszcze oczywiście po drodze, podczas spacerku dopowiem. Nie wiem, wydaje, albo kiedyś już o tym mówiłem, pisałem, albo nagrywałem film, bo to już miałem kiedyś nagrać <clears throat> i wrzucić, ale pomyślałem, że zrobię to od nowa jeszcze raz, że może trochę lepiej wyjdzie. A mianowicie jeżeli chodzi o noże, to <clears throat> od zawsze lubiłem noże i moja pierwsza taka zabawa to jak jakieś tam kieszonkowe dostawałem, to chodziłem na taki rynek u siebie <clears throat> i kupywałem właśnie sobie różne noże, a że wtedy tych pieniędzy to było dużo mniej, tak, bo byłem mały, jakoś tam kieszonkowego się nie dostawało, no to albo się uzbierało, albo się gdzieś tam dostało od kogoś i chodziłem na ten rynek i na tym rynku to wiadomo, jakie te noże były. Kupowałem sobie i to wszystko były Chińczyki. Oczywiście one bardzo ładnie wyglądały, bo były tam w kamuflażu, jakieś takie powykrzywiane, powydziwiane, no ale wiadomo, jakość to była dupa, tak? Gdzieś tam jeszcze jakieś noże leżą. Gdzieś bym może poszukał, tam znalazł. No i tak wyglądało kupywanie tych swoich pierwszych noży. Później, trochę jak się poczytało, gdzieś tam pooglądało, trochę więcej pieniędzy było, to się szło. Pamiętam, później chyba chodziłem do jakiegoś sklepu sportowego i tam kupywałem jakieś noże. Były oczywiście dużo lepszej jakości, aczkolwiek one też jeszcze było dużo do życzenia. No a teraz oczywiście trochę poczytałem, aczkolwiek moja znajomość nie jest jakaś mega duża. No i oczywiście teraz to na przykład na Facebooku, tak, szukam sobie kogoś prywatnego, a raczej nie kogoś, tylko tych noży właśnie tam, gdzie oni sobie je wstawiają i czy licytacja, czy po prostu cenę wystawiają i sobie tam szukam tego noża. No i to wygląda teraz tak. No i w sumie już przestaję kupywać, bo już mam sporo fajnych, znaczy sporo fajnych, mam kilka właśnie fajnych noży. No i niektóre gdzieś tam na Allegro coś się kupiło kiedyś, tak? Jeżeli chodzi o oryginalny już Glocka, no to kupiłem na Allegro, tak?
No i go mam w domu. Miałem sobie, nie pamiętam jak się ten polski nazywa, Gerlach czy... Miałem sobie jeszcze kupić inny, ale stwierdziłem, że nie jest mi kompletnie do niczego niepotrzebny, bo będę chciał używać tych noży kiedyś i właśnie będą miały mi służyć do jakiejś ewakuacji. Oczywiście dla kogoś z rodziny też te noże, tak, to nie będzie tak, że one zostaną, tylko jeżeli będzie potrzeba, <clears throat> to one będą w użyciu. No i w sumie, jeżeli chodzi o te noże, to tak to wygląda. Jeszcze <clears throat> nie wiem, czy kiedyś wspominałem, ale a jeszcze właśnie, kiedy jeszcze miałem takie fajne dwa noże, które mi się podobały, ale one były w sumie tak naprawdę też do niczego. Jeden nóż, gdzie chyba już o tym mówiłem, wyglądał jak nóż Rambo. Rękojeść miał taką aluminiową albo metalową, w środku był pusty, było tam kilka zapałek, jakieś różne rzeczy, ale głownia z rękojeścią była połączona w sposób taki, że tam był gwint i była nakręcona śrubka. I podczas powiedzmy batonowania, cięcia gałęzi, tak, to ten gwint się urwał. Ten nóż był tak słaby, ten nóż wyglądał jak czołg, a był do niczego. To był jeden z takich właśnie noży, którymi się jarałem, ale ja tak naprawdę nie wiedziałem, że on tam ma gwint. Dopiero jak on się urwał, jakoś nie zwracałem szczególnie uwagi. A jeszcze jeden nóż to był z taką plastikowym pokrowcem. Gdzieś na takiej szynie, można powiedzieć, tam była jakaś proca rozkładana taka. To akurat jeżeli chodzi o ten, to go zgubiłem, ale ta rękojeść też była jakaś plastikowa z tworzywa sztucznego. Tam był jakiś taki jakby kołeczek nabity i no i też jestem stuprocentowo pewny, że ten nóż się do niczego nie nadawał. No myślę, jeżeli chodzi o jakąś obronę, żeby kogoś dźgnąć, zabić, no to myślę, że tak, ale jeżeli chodzi o jakąś pracę taką cięższą, nie niekoniecznie cięższą, powiedzmy średnią, gdzieś uciąć jakąś gałąź, potłuc nim trochę, no to też był kompletnie do niczego, bo on nie był full tankiem, tak? Właśnie o to chodzi. Nóż musi być full tankiem. To są najmocniejsze noże, nie? To się oczywiście zależy, do czego chcemy je używać, ale jeżeli chodzi o mnie, no to ten nóż taki musi być, chociaż w EDC, jak już kiedyś pokazywałem, zobaczę, czy <clears throat> chyba niczego nie zostawiłem po drodze, to nóż w EDC mam składany, tak? To gdzieś tam nawet na Facebooku o nim oczywiście pisałem. No i w sumie to tyle. Ja z tych grzybów to tylko były gołąbki, nic innego. Tak jak wspomniałem, brakuje deszczu i niższej temperatury. No i tutaj moja wycieczka się kończy. Trzymajcie się.